Typer Tylko Ekstraklasa, dwudziesta dziewiąta kolejka. Standardowo witamy Was przed kolejką, tuż po wrzuceniu e, posta typerowego, żebyście mogli sobie zatypować u nas na stronie nową kolejkę. E, dzisiaj widzimy się standardowo w podwójnym składzie, bo Kamil znowu nas opuścił i go nie ma. Także e, witamy razem z Krystianem Mazurem. Cześć Krystian.
Cześć, cześć.
E, zaczniemy od Twoich typów, Krystian. Standardowo jak nie ma Kamila, to zaczynasz Ty jako wicelider. Natomiast z tego, co pamiętam w klasyfikacji, gonię Cię dosyć mocno, więc jeszcze niekoniecznie to jajko na głowę będzie u mnie, ale też jest szansa na to, że jeszcze Ty sobie tam strzelisz to jajeczko.
No tak, w ostatniej kolejce w trójkę, mimo tego, że każdy dał inne typy, osiągnęliśmy ten sam pułap punktowy, bo obaj przyszło w trójkę, zgarnę, zgarnęliśmy cztery oczka, więc już przechodząc po tej kolejce, gdzie status quo się zachował i dalej ja mam trzynaście punktów straty do Kamila, a ty masz trzy do mnie, to przechodzę do dwudziestej dziewiątej kolejki. Wisła Jagiellonia, dam tutaj remis, Warta Legia, zwycięstwo Legii, Lechia Cracovia, zwycięstwo Lechii, Miedź Raków, Raków, Pogoń Stal, Stal, Korona Zagłębie, wygrana Zagłębia, Widzew Piast, wygrana Widzewa, Górnik Śląsk, tutaj będzie wygrana Górnika, no i na koniec Radomiak Lech, wygrana Lecha.
Dosyć dziwne, że mecz Lecha, przynajmniej z mojej strony, że mecz Lecha będzie w poniedziałek. Dosyć taka, no, rzadko spotykana sytuacja.
Tak, tak.
Też trzeba przyznać, że jeśli chodzi o, już znając twoje typy, jeśli chodzi właśnie i o Lecha, i o, e, i o mecz Rakowa, się wszyscy różnimy tu jeśli chodzi o typy. W przypadku typów Kamila, on postawił na remis Wisły Płock z Jagiellonią, wygraną Legii, remis Lechii z Cracovią, wygraną Rakowa, wygraną Pogoni. Jeśli chodzi o mecz Korona Zagłębie jest remis, Piast według niego wygra z Widzewem, remis, przepraszam, wygrana Górnika ze Śląskiem i remis Radomiaka z Lechem. Natomiast jeśli chodzi o moje typy, wydaje mi się, że Jagiellonia wygra z Wisłą Płock. Stawiam i ryzykuję, bo muszę gonić, na wygraną Warty z Legią. Może być jakaś mała niespodzianka. Wygrana Cracovii z Lechią, wygrana, przepraszam, remis Miedzi z Rakowem. Miedź lubi urywać punkty czołówce, więc być może nawet teraz się to wydarzy, bo i urwa i Lechowi, i Legii, więc tutaj myślę, że z Rakowem może też się to powtórzyć. Tym razem postawię na wygraną Pogoni, ku twojemu zadowoleniu. <laughs> Wygrana Korony z Zagłębiem.
Wygrana Piasta z Widzewem, wygrana Górnika ze Śląskiem i wygrana Lecha z Radomiakiem. E, to są typy naszej trójki, jeśli chodzi o nadchodzącą dwudziestą dziewiątą kolejkę. Zachęcamy także do typowania w komentarzach pod filmem, do łapkowania w górę. I my dziękujemy za tego typera. Oczywiście wpadajcie do nas na kanał, będą na pewno podsumowania i zapowiedzi kolejki. Także porozmawiamy sobie o meczu Lecha zapewne, o tym, co się wydarzy, e, dzisiejszego wieczora. Dzięki, Krystian, za typowanie.
Dzięki wielkie.
Ja również dziękuję. Trzymajcie się, na razie, cześć.